Przyda się też wiadro wody i kilka filiżanek, pomyślała, bo po gofrach zawsze chce się pić. Babciu, otwórz sklep, zawołała Mili na widok babci. Oczywiście, że babcia wszystko rozumiała. Usiadła za ladą i gdy tylko dzieci się schowały, wrzasnęła na całe gardło, aż rozeszło się echo. Gofry, sprzedaję gofry, prawdziwe babcine gofry, a do tego świeża woda prosto ze studni. Czy możemy kupić u pani gofry? Spytały dziewczynki. Tak, bardzo proszę. Kosztują tylko jeden guzik, odpowiedziała babcia. Nie możesz mówić, że kosztują jeden guzik, babciu, szepnęła Mona. Oczywiście, oczywiście, przytaknęła babcia. Ile pani sobie życzy? W każdej paczce jest 5 gofrowych serc. Poproszę jedną paczkę, powiedziała Mona i dodała szeptem. Potem przyjdę, bo fajnie jest kupować kilka razy. Mili, Mina i mały Morten również robili zakupy. Idziemy się schować, wyszeptała Mili. A ty, babciu, znów zawołaj, tak jak poprzednim razem. Bardzo dobrze ci to wyszło.